Zaczynać.
Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w Daddy's Nightmare. Who's your daddy? Jest noc.
Who's your daddy?
Jest noc. Idzie.
Huri. Ej, co to jest? Nie jest noc, jest po prostu światło. Nie zapłaciłeś rachunków, stary pierniku, kurde, gościu.
Co ty gadasz? Zawsze płacę. O kurde. To są inaczej rzeczy porozstawiane. Gdzie jesteś, młody?
W twojej mamie.
<laughs> No, to że się składa.
To ja też.
<laughs> Co jest? Jak wyglądam?
Stary, kurde, masz latarę na łbie, typie.
<laughs> Stary, pijany, mocno śpi.
Nie masz cieniu na ryju. Dobra, co robimy?
A jest zamknięta. Nie wiem.
To jest Daddy's Nightmare. Dobra, powiedzmy, że wypiję póki co to.
Co ty, co to, co wybijesz, co? Młody!
Ej, wiesz, że tak... Gościu, baterie są jedzone, kumasz?
Masz. O nie, ty młody, kurna gnoju!
Ale mi H P nie spada w ogóle.
No bo jesteś słabym dzieciokiem. Masz pomarańczkę. Przestań mnie popychać.
Ale ja cię mogę zabić, masz dziesięć H P.
Co?
To jest Daddy's Nightmare, to jest jeden na jeden!
O nie!
Ale będziesz dojeżdżany.
O nie, spadaj frajerze, mam zero H P!
Ale będziesz dojeżdżany, czyli na tym polega ten tryb.
Spadam stąd.
Wiesz, że zamkniesz się w ślepym zaułku i będę musiał ci sprzedać bułę ostatnią.
Sam jesteś w ślepym zaułku.
Nie uciekniesz stamtąd. Nie ma tamtego, nie ma tam tasera.
Kurna, mam lepszy pomysł. Kurna, no nie da się!
Motyka potrzebujesz.
Co jest, dzieciok? Nie wiem, daj mi to. Nie mogę nic podnieść, to jest w ogóle jakieś zbugowane, no.
Cię poniżej. Nie jest zbugowane, tak ma być właśnie.
Mam gazka i nie mogę nic zrobić.
No a co masz zrobić z gaskan? Gask ten gaskan jest, służy tylko do tego. Dobra, chodź, dokończmy to i zaczniemy ten tryb. Oj.
No nie, nie mogę rozbić szyby, no przecież to jest...
To są twoje ostatnie chwile. Szybę rozbijasz młotkiem. Tyle ci było.
No ale nie mogę go podnieść!
Ostatnia chwila ojca sta- O, łom. Chwytak do dzieci.
Nara, frajerze. O nie!
<laughs> Jak się wibruje?
<laughs> Jak jest to?
Dobra, dawaj rematch. Zobaczymy, jak teraz mi pójdzie. Gościu. Teraz chyba ja będę tym.
Stary!
No będę starym?
Ja jestem stary dalej.
Ty jesteś starym? Dobra.
No nie, dobra.
<laughs> Chodź tu! Chodź tu! Gdzie jesteś? Ale cię dopadnę, gościu. <laughs> Mam nóż.
O nie.
<laughs>
Młody pijany.
Chodź tu.
O kurde! Ja stąd spadam.
<laughs>
Nara, frajerze.
No, za szybki jesteś.
Nara. Nie znajdziesz mnie.
Mam pomysł. To co to jest? To czołg. Ej, ty możesz się bronić, gościu, wiesz?
Czym?
To jest nasz... O nie, co to jest? Możesz być czołgiem.
O kurde, to jest, to jest D B D, kurna.
Czemu D B D?
No bo na zewnątrz jest silnik.
Co? O!
<laughs> Nara, frajerze.
Ja muszę odpalić generator, żeby odpalić światło.
Ale po co ci światło? Światło cię nie uratuje, typie.
Dzie- Dzieciokiem mnie uratuje, wtedy jesteś tam, wtedy jesteś słodki, mały gnój.
A to z, tylko gdy gasną światła, zdrajcy budzą się w Among Us, mam <laughs> rozumieć, tak?
Tak.
Te, pijany jestem. No bo kurde, zbugowałem się.
Ale jesteś słaby.
Zbugowałem się, eybi.
Ja tryharduję.
Gdzie masz tego? Gdzie jest ten, ten generator?
Nie powiem ci.
Kurde, eybi.
Nie możesz tego wiedzieć.
Ostatnim razem zajumałem cię ostatnim razem.
Dlatego muszę teraz wygrać.
Kurde, co za głupi ojciec.
Zwyciężę.
Chodź tu. Gdzie ty masz ten generator? Na dworze na pewno. Idę cię dojechać, typie. Te, a te rzeczy nie dają mi power-upa? Jak baterię zjem?
Jaka muzyczka w ogóle.
Nie, mam klasyczną. Ej, dobra, stary.
Ja mam inną. A super ta muzyka.
Dobra, biorę nóż i cię dojeżdżam, nie macie już.
Są klucze.
Mm.
O nie, młody! Spadaj stąd! No nie mogę już ruszyć!
Dostał bułę z noża.
Ała!
<laughs> Dostał po girach kotne. Masz szczęście, że nie mam broni na odległość, typie. Byś już, już byś padł, już byś zniknął. Gdzie ty jesteś?
Nie mnie. Ała, ale przez ciebie wolny jestem.
Kurde, a co ja mam powiedzieć?
Mam nadzieję, że ta muzyka nie jest copyright.
No to swoją drogą. <laughs> A co ja mam powiedzieć, jej wierzu?
Nie wiem.
Chodź tu! Chodź tu!
Nie widzisz mnie.
No właśnie sęk w tym, że ja jeszcze jestem na dworze.
<laughs> No i dobrze.
A ja wiem. Dobra, mam pomysł jak ten, jak cię przechytrzyć. A, ja mam zajebisty pomysł, jak cię przechytrzyć.
No kurde.
Co tam robisz, ej wieżu?
Nieważne.
To naprawiasz jakiś generator, ty coś tam chcesz chyba uciec stąd.
Nie no, co ty?
Z własnego domu chcę uciec, no co za typ po prostu.
Ja nie chcę z domu uciec, tylko chcę... O kurde.
Ta muzyka wesoła w tle.
Nara w młody.
Zobaczyć, co ja ci zrobię, typie. Tylko mam zbugowane, że mam cały czas coś w ręce, a nie chcę mieć tego w ręce.
Gdzie jesteś, eybi? Pomóż mi.
Ale młody.
eybi.
O, wygrałem!
O!
<laughs> Nie, nie zdążyłem.
Zrobiłeś generator? To nie masz odcinka.
Mm, sześć minut, sześć i pół. Dobra, to zmieńmy może odwr- odwrotnie.
Dobra, to rematch, gość.
Albo dobra, no spróbuję przynajmniej zrobić to w końcu.
A to na mnie to mnie zmieni.
O kurde.
To ja mogę spróbować, to dawaj, ja zagram tym. Możesz zrobić cięcie.
Mm, dobra, no to cięcie. Ach, ha, jestem dzieckiem.
A jak to jest horrible.
Dokładnie. Tutaj też mam taką super muzyczkę. Gdzie ja jestem? Ach, ha. Odradzam się.
A to już, bo to trochę dłużej.
Zaraz znajdę ojciec.
Gdzie się odrodziłeś tak z ciekawości?
Nie powiem ci. Nie możesz tego wiedzieć.
Właśnie powinienem.
Nie możesz.
O shit.
Witaj, ojcze.
Nie jesteś moim dzieckiem.
Jak to nie?
Jesteś wolnym gówniakiem.
Co ty gadasz, stary?
O, faktycznie są generatory tu.
No.
Co mam zrobić z tym generatorem, eybi?
Musisz go zabić. Nie no, musisz zanieść paliwa i chyba kluczyk.
A.
Tak jak do auta. Stary.
<laughs> Mam... <laughs> Gościu! Mam granat trucizny, którego nie mogę podnieść. Idziesz do mnie? Idziesz. Co tym, tym młotem chcesz zrobić, typie?
Stary! Co to za flashbang jakiś?
Nie jest flashbang.
Wygląda jak flashbang.
Chcesz zobaczyć sztuczkę magiczną? To nie mogę rzeczy podnosić w ogóle, kumasz? Co ty robisz? Jaki zbugowany ten.
Nie wiem. Rzuciłem tego poison <laughs> granate'a.
A ja nie mogę go podnieść, to ty go tylko możesz podnieść.
Chodź tu, stary. Dziabnę cię!
Nie dziabnąłeś, słaby jesteś.
Kurna, staru! Nie no, to jest ciężkie dla dziecka. Jak jest jedno dziecko, to jest ciężko. Co jest?
A, więcej generatorów tych muszę znaleźć, dobra.
Więcej gazu, a nie więcej generatorów.
Ból jest taki, że nie mogę w większości rzeczy podnosić.
No.
Nawet wiesz, i teraz teoretycznie... Dobra, wracam do domu.
Stary.
Słaby jesteś, dzieciak. To, to na pewno nie jesteś mój. Oj.
Stary!
Ona solo.
Dawaj.
Dopadnę cię! No co za staruch?
This is not God? To co ja mam w ręce? A, zapadł.
Wziąłeś, a nie wziąłeś starego? Nie, to by nie był ten sam?
Nie, tam się zapaść pod ziemię, więc raczej nie. Najgorsze jest to, że ja średnio... No i tego też nie mogę podnieść. Najgorsze jest to, że ja średnio mam się czym bronić. O.
Ty nie masz się bronić, ty masz atakować.
No właśnie, ty masz atakować. Dzieciaku głupi. Ten jak tam kampi.
Mam cię!
Bułę mi sprzedałeś tylko jedną. Elo.
O, zrobił to!
<laughs> Elo!
No nie wierzę. Eee, słaby ten tryb.
Elo!
Słaby ten tryb, kurde. Ile ty podlałeś tych paliw?
Elo, elo, elo.
Trzy i tyle?
Chyba trzy, no.
No ale słabe.
A może... Ale poczekaj, chodź tam wypróbuj, bo wypróbujmy jeszcze te bronie, bo masz tak. Chodź na główny, na hall główny.
Dobra.
Gdzie jesteś? W mikrofali, ho. I weź mnie watergunem, tu jest watergun, dawaj go ten.
Dobra.
Uruchom. I strzel mnie watergunem.
Nie mam wody.
Masz wodę, strzelasz mnie.
A. Co?
<laughs> Nie wiem, bugujesz się. Dobra, tam jeszcze ten czołg. O, dawaj, tym czołgiem, tym czołgiem jeszcze mnie strzel.
Jaki czołg?
No tym dawaj.
Czekaj, biegnę.
To co ja mam w ręce? Nie wiem.
Gdzie jest czołg?
I tu jest jeszcze... Poczekaj, a to?
O, czekaj, jakaś, jakiś miecz. Trzeba
Sword of Light, co to jest?
Czekaj, bo to jest miecz świetlny.
Co to zrobi? Dupnij mnie. Ała, nic mi nie robi. Straciłem H P?
Nie wiem.
Nie, straciłem. No bij mnie.
No, wygrałem, easy.
Co jest? Lol, ale czołgu nie wiem.
Rozwaliłem cię mieczem świetlnym. <laughs>
Ale ten miecz świetny hita bierze.
No git, bardzo dobrze.
Nie, nieuczciwe to jest tej wieży.
Oj. Ale ten tryb nie jest jakiś super tak ostatecznie, jak tak widzę.
Dobra, mam jeszcze jeden pomysł. No jak...
Znaczy, na więcej osób by był spoko.
No a poczekaj, tu jeszcze był czołg.
Gdyby była trójka dzieci versus jeden ojciec, to by było git.
Gdzie jesteś?
Albo dwójka dzieci kontra jeden ojciec.
Chodź, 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 chodź. Chodź, weź disablerem mnie walnij, bo ten poison grenade już patrzyliśmy. Jeszcze ci, jeszcze tym, tym. No to faktycznie jakieś granaty, tylko one wszystkie są dla ciebie.
No.
Dawaj. Punch me.
A ja tutaj zaraz wiem, co zrobi.
O. A! Tylko mnie nie bij, tam jeszcze jest czołg, czołg taki.
Idę, idę zobaczyć, co to czołg robi. Czołg!
Ja się nadal nie... A nie, mogę się ruszać, dobra. Ty możesz strzelać, pamiętam, tylko ja się z tym zbugowałem ostatnim razem.
Myk, pokur...
Ej, ro, ej, to mi zadaje obrażenia!
Myk, myk, myk! Tu, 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 z...
Widać twojego aima w C S-ie właśnie.
No kurna, u mnie lagujesz, nie żeby co.
A, głupoty gadasz. Bany hopy, typie.
Wychodź z tej szopy!
Dobra, to jest jeszcze autko.
Zniszczę cię.
Wow! Widziałeś, co ja zrobiłem z tym?
Co zrobiłeś?
No nie masz, nie możesz wejść do basenu.
Nie mogę tego puścić, a.
Nakryłem go.
No to cóż.
No ja też tego nie mogłem puścić.
No dobra, to chyba kończymy odcinek, trzynaście minut, ale no nie ma tutaj co więcej przedłużać.
No chyba kończymy odcinek.
No to zostawcie lajka, zostawcie suba i w sumie takie rzeczy i ja kończę odcinek.
No.
Elko!
Tylko.